Siema, z tej strony Gramos, to jest odcinek z Arka, gdzie polecimy sobie na jaja Wyvern. Dzisiaj razem ze mną jest Xenomorphic.
Siema.
No i lecimy sobie, zobaczymy, czy na jakieś levele. Będzie pewnie tego, będą jeszcze pewnie odcinki z Genesis i generalnie teraz będą z Arka odcinki najpewniej.
Sprawdź tę miejscówkę przy tym.
Tutaj?
Przy wejściu. No, gdzieś była.
Dobra, no sprawdzę.
Jest 180, uważaj gdzieś.
Dobra. Pierwsze jajo level 45, no super, ekstra.
Który level? Wow. Nie bierz tego nawet.
Ta, wiem. Dobra, są to jakieś wywerny?
Ta już tam. Nie wiem, co to jest.
Da, ty.
No co zgliczowane tam.
Nie, a ona się może odlikować, może się zagrować.
Dobra.
O, jest na ciebie.
Dobra, leci za mną.
Weź ją odagruj. Przy okazji inne też odagruj.
Czy próbuję, tylko nie chcę się zagrozić.
Tylko, żebyś stanimy nie stracił, żeby cię nie zabiła. Tam pterek jeszcze jakiś lata, ej.
Jakiś tu jest typ jakiś na pterku.
Ta! Jajko ktoś ukradł chyba. Czy uciekał po prostu.
Chciał mnie, dobra, ja go wgonię.
Jeszcze jedna wywerna do odagrowania jest.
Dobra, dostał?
Okej, ja tymczasem się będę rozglądał za jajkami. Tu nie ma niestety. Tam może coś będzie. Już sobie gammę zrobię.
Dostaję mocno.
Bo nie, gammę sobie zostawię.
Gramma.
Gamma. Gamma trójka niech będzie.
Bomba o trójka.
Dobra. Czy ta wywerna tam jest? Nie, ona wyleciała chyba. Tak? Ta, wyleciała.
Tu gryf przyleciał, gryf przyleciał.
Tu nie ma jaja, fuck. Tu nie ma w ogóle gniazda. Okej, tu nie widzę żadnej wywerny.
Pterkowi się kończy stamina jak coś.
Dobra, tu jest poison jajo. Czekaj, co to jest za level? Poison 180!
Bierz, bierz, bierz.
180 poison!
Strzela do mnie.
Boże, jajo 180. 180 poison wywerna, ja nie mogę. Max level, max level.
Gdzie jesteś?
Let's go.
MD do mnie dzwoni, czekaj.
Let's go. Tam, mu napisz, że ZW czy coś.
Tylko do mnie strzelają ludzie jak coś. A ja gryfem.
To uciekaj.
Nie wiesz co, będę stał w miejscu. Goni mnie gryf jak coś.
Dobra, czekaj.
Jestem udupczony, udupczony jestem jak coś.
O nie, no to słabo. Ja sobie chyba skraftuję skrzynkę na to jajo.
Nie, ja cię biorę, biorę cię. Uciekłem jak coś.
O, dobra, to git.
Czekaj, słyszałem tutaj. Przy wejściu ty jesteś gryfem?
To ja. Nie, nie jestem gryfem przy wejściu, uciekaj. Jestem gryf przy wejściu jest gryf kogoś.
Słyszałem.
Strzela do mnie właśnie.
Ta, widzę, leci.
Ty się chowaj, ja spierdzielam stąd, dobra?
O, tu jest dwie wywerny jeszcze.
Bo on mnie goni.
Czekaj, to jesteś ty?
Goni mnie on. Nie, nie, ja uciekam gdzieś, jestem daleki.
O nie. O nie, tutaj jest za dużo ludzi, tu jest, uciekamy.
No gdzie jesteś?
Uciekamy stąd, bo tu jest z tego, trzy wywerny jakieś i dwa gryfy przy wejściu. Dobra, dobra, nie.
Napiszę, że będziemy zaraz po nagrywaniu.
Fuck, goni mnie gryf.
To ja jestem teraz. Nie, może nie ja.
A, nie. To nie ty.
Który ty jesteś? W którą stronę lecisz?
Czekaj. Fuck, nawala do mnie z karabinu.
Don't get yourself killed now.
No wala, strzela do mnie chłop.
Do mnie nawala też.
Do mnie, dobra, weź się chowaj gdzieś. Nie ma sensu.
Fuck, no nawala do mnie z shotguna.
Gdzie jesteś?
O, fuck.
No gdzie jesteś?
No to jestem tutaj tego, na tej polanie takiej.
Ty jesteś ptakiem?
Man, please.
Trzy gryfy są, dobra, straciliśmy te jajka.
Man, I'm friendly, man. Man. Man, please.
No, faktycznie.
Man, I'm friendly.
No ja umieram.
I'm friendly, man.
Umieram jak coś.
Man, I'm friendly. Hey, man. I'm friendly, man.
Mhm. To będzie śmieszny ten odcinek.
Man, I'm friendly. Seriously.
Mnie dwa gryfy gonią, ja stąd spierdzielam.
Man, please.
Umarłem.
I'm friendly, man.
Dobra, umarłem jak coś. Elo.
Drop everything what you have, and I let you go.
Okay.
Uciekłem, uciekłem.
Wait, man, I have PvP cooldown. I must wait.